Koło życia to dwanaście kart ułożonych przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Jest to dwanaście domów astrologicznych, dwanaście dziedzin Twojego życia, na przykład jaźń, grupy przyjaciele, karmiczne lekcje. Te przestrzenie są wypełniane przez karty, czyli energię, i to definiuje Ciebie, Twoje życie. Następne pięć kart to będzie ścieżka Twojego życia, to co Twoja dusza na tu i teraz chce Tobie pokazać. Także karta osiemnasta dotycząca Twojej przyszłości. Prawdopodobnie wiele kart będzie spójnych z rozkładem piramidy, który przed chwilą zrobiłem. Pierwszy dom. Jaźń, Twoja osobista ekspresja, jak definiujesz siebie, swój wizerunek, samopoznanie i samoświadomość. Karta podróży. To jest Twój najgłębszy rdzeń. Coś, co Tobą kieruje. Jest to chęć do poznawania czegoś nowego, żegnania się ze starym i całkowitym doświadczaniem nowych możliwości, nowych światów, przestrzeni, poznawaniem nowych ludzi, bez trzymania się tego, co było kiedyś. Drugi dom. Pieniądze, własne zasoby, gdzie i jak zarabiasz, swoje wartości. Tutaj mamy kartę obfitości. Karta obfitości wyszła przy domu astrologicznym, który mówi o Twoich zasobach i pieniądzach. Jakby Tobie tutaj niczego nie brakowało. Trzeci dom. Rodzeństwo i przyjaciele, którzy są jak rodzeństwo. To jest coś na zewnątrz Ciebie, ale jednak bardzo blisko. Rodzeństwo, przyjaciele, ale tacy, którzy są jak rodzeństwo, czyli najbliższe Twoje otoczenie, najbliższe Twoje środowisko, w którym żyjesz. Tutaj mamy kartę jedności, równowagi żywiołów. To oznacza, że nie ma dysharmonii w tym Twoim takim najbliższym otoczeniu, które obserwujesz na co dzień, które sobie wybierasz. Wszystko u Ciebie musi być harmonijne. Czwarty dom. Dom, matka, rodzina, emocje.
I tutaj pojawia się karta ego. Jakby w twoim domu rodzinnym zagościł egoista, zagościł egoizm, czyli coś, co niekoniecznie służyło tobie, ale sobie, coś, co było dla siebie, a nie dla ciebie, a ty musiałaś być dla kogoś. Piąty dom, dzieci, kreatywność i kreatywne projekty, czas wolny, romanse. Tutaj mamy pola Akaszy, energię kreatywności w domu, który odpowiada za kreatywność, kreatywne projekty. Tutaj jesteś osobą pomysłową, która czerpie ze źródeł Akaszy swoje pomysły. Widzisz więcej niż to, co zapisane jest w umyśle, który czerpie wiedzę z książek. Ty jesteś takim trochę wizjonerem dzięki właśnie Akaszy. Szósty dom. Codzienna praca, współpracownicy, zdrowie fizyczne i psychicznie, życie rodzinne, zwierzęta domowe. Znów mamy harmonię. To jest wodospad, który jak źródło jest niewyczerpalny, on cały czas płynie w swoim rytmie. I taka tutaj jest karta przedstawiająca Twoje zdrowie, życie codzienne, codzienną pracę. Jest to harmonia. Co ciekawe, Twoje najbliższe otoczenie też to była karta jedności, harmonii, równowagi. Siódmy dom, małżonek, partnerzy romantyczni, partnerzy biznesowi. To bardzo ciekawa karta na tym poziomie, ponieważ ona pokazuje, że to Ty wybierasz sobie tych partnerów. To Ty masz plany, Ty masz wizję, Ty chcesz czegoś doświadczyć. Tworzysz plan i go potem realizujesz, tak jakbyś Ty szukała i wybierała tych partnerów, a nie oni ciebie. Ósmy dom, wspólne życie i finanse z partnerem. Popatrz, Nina. Odwrócony król zwojów. Czyżby nie powtórzył nam się ten sam układ, który mieliśmy przy tym egoiście z Twoich bliskich relacji z układu piramidy? Małżonek, Ty wybierasz, Ty definiujesz, Ty pragniesz doświadczać wspólne życie, on jest odwrócony, jakby tego wspólnego życia nie było. Finanse z partnerem, jakby to się rozwaliło. Dziewiąty dom, wyższa świadomość, podróże długodystansowe.
Popatrz, wyższa świadomość. Pojawia się karta wyroczni. To jest pierwsza karta z Twojego rozkładu piramidy. Rozkład piramidy pokazał, że Ty miałaś takie zdolności, zdolności psychiczne do, do wizji, do widzenia głębszej, szerszej natury rzeczywistości i to się u Ciebie znowu pojawia w domu odpowiedzialnym za wyższą świadomość. To jest kolejny znak, byś obudziła to w sobie ponownie, przypomniała to sobie. Dziesiąty dom, kariera, co chcesz osiągnąć, reputacja, autorytet. Archanioł Michał. Ten dom astrologiczny także odpowiada za ojca, autorytet albo po prostu rodzica. Tutaj mamy potężną siłę. Archanioł Michał, mówiliśmy o nim w rozkładzie piramidy, to jest najsilniejsza postać tutaj w tarocie Akaszy. Potężna siła, góry może przenosić, potężna opieka, kariera, co chcesz osiągnąć. No tutaj twoje cele są bardzo ambitne i bardzo duże, ale co najlepsze, ty masz siłę, żeby to zrealizować. Jedenasty dom. Grupy, przyjaciele, aspiracje społeczne, duże struktury korporacyjne. Psychologia. Królowa zwojów, królowa Akaszy. Nie dość, że to jest bardzo inteligentna, wrażliwa, ambitna kobieta, to jeszcze na dodatek oprócz swojej wiedzy, którą czerpie bezpośrednio z Akaszy, umie ją przekazywać, komunikować, tłumaczyć, wyjaśniać, dawać wskazówki, więc ty masz zdolności, by pracować z ludźmi, z dużymi grupami społecznymi, masz zdolności, by nauczać, prowadzić jakieś wykłady, szkolenia. Dwunasty dom. Nieświadome karmiczne lekcje i relacje, sny, co kryje się za zasłoną, komunikacja ducha, więzienie. No i ta karta mówi wszystko. To jest człowiek, który wszystko stracił, bardzo się przejmuje tym, nie widzi swojego bogactwa, tego, co nie przemija, co nie znika, swojej duszy. Ale ty masz kartę odwróconą. Ta szkatułka otwiera się. Dusza zaczyna tobie świecić.
Ty musisz tylko odwrócić się i tą duszę zobaczyć. Popatrz, jakie to jest niesamowite, że akurat ta karta pojawiła się w domu dwunastym, który odpowiada właśnie za, za karmiczne lekcje. Na to zwrócono Twoją uwagę podczas rozkładu właśnie piramidy, by odzyskać połączenie ze swoją duszą, która tam pukała do Twoich drzwi, a Ty nie otwierałaś, nie widziałaś. Tutaj to samo. Karta jest odwrócona, szkatułka się otwiera, dusza świeci, stoi przed Tobą, właściwie za Tobą, a Ty musisz się odwrócić i ją zobaczyć tylko i wyłącznie. I uruchomić swoje zdolności. Te dwanaście domów astrologicznych pokazują Twoją ogromną tutaj niezależność, ale to dlatego, że masz potężne moce, które stoją za Tobą, potężne zdolności, które wynikają z poprzednich wcieleń. Ta harmonia, ta jedność, te pola Akaszy, Archanioł Michał, Królowa Zwojów, obfitość, potężne siły za Tobą stoją. Ty musisz tylko je zauważyć i uruchomić w Twoim życiu tu i teraz. Ścieżka życia. Brak natchnienia, brak zdolności do twórczej pracy, ale na szczęście tylko przejściowy. Te cztery karty, od razu dodam, to jest taki fundament Twojej przeszłości. Popatrz. Dusza otwiera się przed Tobą. Ty musisz tylko się odwrócić, by ją zobaczyć. To, że jej nie widzisz, to jest tylko przejściowy okres. Ty ją zobaczysz. Masz podróż do nowej pracy, do nowego miejsca, do nowego domu i masz obfitość. Czyli to, co mówiliśmy w rozkładzie piramidy. Tylko otworzyć się na Twoją duszę. Dalej idziemy do przodu, w przyszłość. Budowa czegoś wielkiego, biznesu, misji, celu życiowego. Budowa według planów.
Ale w teraźniejszości, karta trzecia z pięciu, to jest tu i teraz, opisuje Twojego króla róż, króla miłości, który jest odwrócony. On jakby znika z Twojego życia. Tak samo jak w rozkładzie piramidy ten egoista na karcie róż znikał. Tak samo ten król miłości znika. Dalej pojawia się zima w Twoim życiu, czyli po tym zniknięciu tego mężczyzny Twoje życie ulega zamrożeniu. Musisz mieć czas na przemyślenie, czas przeczekania po prostu. Po zimie wiadomo, przyjdzie wiosna. I popatrz, znów to się pojawia. W rozkładzie piramidy mieliśmy tego egoistę, który znika z Twojego życia i potem był jakiś problem z dziećmi, w relacjach z dziećmi. Tutaj to samo, znika mężczyzna. Lód pojawia się w Twoim życiu, zatrzymanie i problem z dziećmi, a przyszłość to jest wiosna. I to nam się tutaj powtarza. Czyli te problemy przeminą, zima przeminie, pojawi się w Twoim życiu wiosna, nowa energia, nowe życie, chęć do realizacji Twoich celów. Ale tej wiosny w przyszłości nie będzie, dopóki nie odwrócisz się i nie zobaczysz Twojej duszy, nie odzyskasz razem z nią tych połączeń i możliwości duchowych, które zawsze miałaś. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.